Jest młodziutka, energiczna, wesoła, wysportowana i nade wszystko bardzo zdolna. Marcelina Kruszyńska, wychowanka klubu Karate Wejherowo, prowadzonego pod kierunkiem Mirosława Ellwart, zdobyła ostatnio wicemistrzostwo świata w karate tradycyjnym.
Nie sądziłam, że zajmę wicemistrzostwo świata. Na początku to było tylko marzenie, ale rzeczywistość to jest już coś innego, coś bardziej szczęśliwego.
Młodziutka zawodniczka jest zatem doskonałym przykładem, że marzenia się spełniają, a trenuje dopiero od trzech lat. Towarzysząca jej podczas zawodów trema została tradycyjnie bardzo szybko pokonana.
Zawsze trochę się boję podczas zawodów, przy tych właśnie o jeden procent albo o dwa właśnie więcej, no bo to już mistrzostwa światowe zawody. Tak, ale ta sala nie robiła takiego wielkiego wrażenia, że a, ale się boję.
Marcelina ma dopiero osiem lat i już odnosi sukcesy sportowe, jednak nie ma w tym nic dziwnego, bowiem adepci sztuk walki w tym wejherowskim klubie trenują pod okiem samych mistrzów. Jedną z nich jest Małgorzata Zabrocka. Przygodę z karate tradycyjnym rozpoczęła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Swoje pierwsze Mistrzostwo Polski zdobyła trzy lata później. Od tego momentu regularnie staje na podium najważniejszych zawodów karate tradycyjnym zorganizowanych na całym świecie. Do największych osiągnięć zalicza zdobycie Pucharu Świata, Wicemistrzostwo Świata i Mistrzostwo Europy.
Ja prowadzę tą grupę drugi rok tutaj w tym miejscu, w, na Sobieskiego dwieście siedemdziesiąt dziewięć, ale klub Karate Wejherowo już jest wiele lat, wiele lat prowadzi zajęcia w szkole numer dziewięć. Tam prowadzi zajęcia sensei Mirek Ellwart i nie tylko, bo i wielu innych instruktorów. Patrycja Blindow, Dariusz Brud, Łukasz, Folt, Łukasz Foltyn, ja, Małgorzata Zabrocka. Ale ja zaczynałam w klubie Karate Wejherowo, a to było już oj, bardzo dawno temu, proszę się nie pytać, miałam wtedy sześć lat. To już dawno temu. I myślę, że cieszy się nie tylko sukcesami właśnie takimi z Mistrzostw Świata, ale przede wszystkim wojewódzkie, między ogólnopolskie, no i bardzo ciągnie do przodu. Myślę, że nie tylko ale dzieci, ale całe Wejherowo.
Instruktorzy przekazują swoją wiedzę na temat technik walki, ale też podkreślają, że w sporcie najważniejsza jest uczciwość, pokora i opanowanie, a trenować może każdy.
Każdy może znaleźć tutaj coś dla siebie, że może się rozwijać i nieważne tak naprawdę, czy jest ktoś sprawny fizycznie, czy nie jest sprawny, bo karate jest dla każdego. Ważne, żeby chcieć. I myślę, że to jest jedna rzecz, którą mogą tutaj właśnie znaleźć, że, że mogą się też pokazać ze swojej dobrej strony.
W klubie prowadzone są zajęcia dla wszystkich grup wiekowych, dzieci, młodzieży i dorosłych. Program skierowany jest zarówno dla osób zainteresowanych treningiem rekreacyjnym, jak i tych, którzy chcą osiągnąć mistrzostwo w karate tradycyjnym.